Hi, thanks for taking the time to watch this quick video.
Witaj! Dziękuję za poświęcenie kilku minut, aby obejrzeć ten film.
In the next few minutes, I'm gonna share with you an entire world of travel that you probably never knew existed and introduce you to what we call the Great Experiences Company.
Za chwilę pokażę Ci cały świat podróży, o którym prawdopodobnie w ogóle nie wiedziałeś. Zastanawiasz się pewnie nad tym niebieskim znakiem You Should Be Here.
Now, you're probably wondering about that blue You Should Be Here sign.
Być może twój znajomy wysłał Ci zdjęcie z nim, a może po prostu widziałeś go w internecie, gdzie rozprzestrzenia się jak wirus.
Maybe your friend sent you a picture of themselves with that sign, or perhaps you've seen that sign on the internet where it's going viral.
Ludzie zamieszczają fotki z tym znakiem na Facebooku, Twitterze, był podczas pobytu w sławnych miejscach, na wydarzeniach sportowych, podczas skoków ze spadochronem, nurkowania, praktycznie w każdym zakamarku świata.
People are posting pictures of themselves with that sign all over Facebook, Twitter, and Instagram, and it's been at famous landmarks, major sporting events, skydiving, scuba diving, to virtually every corner of the planet. So what's the deal with that sign?
O co chodzi z tym znakiem?
What's behind it?
Co się za nim kryje?
Well, back in two thousand five, two friends were asking themselves, what keeps people from experiencing more in life?
W dwa tysiące piątym roku dwóch przyjaciół zadało sobie pytania. Co powstrzymuje ludzi przed korzystaniem z życia?
What keeps people from checking off all their bucket list items and creating more great memories?
Co powstrzymuje ludzi przed realizacją swoich marzeń?
What it came down to was money and know-how.
Doszli do wniosku, że są to pieniądze i know-how.
See, if we could afford to create the experiences of our dreams, and if we knew how to do it, we would.
Widzisz, jeśli mielibyśmy pieniądze, żeby spełniać nasze marzenia i gdybyśmy wiedzieli, jak to robić, to byśmy je spełniali.
Highest zip lines in Latin America, and it's like all these A T V and everything. It's like <laughs> awesome.
This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We create a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun.
Ci dwaj przyjaciele zaprojektowali najlepszy klub podróżniczy na świecie.
So what these friends did was design the coolest travel club in the world, a travel club that makes it possible for anyone on any budget to experience more.
Klub, który pozwala ludziom z każdego miejsca na ziemi, z każdym budżetem doświadczać więcej.
The travel club is called DreamTrips, and those are Dream Trips members you see posting pictures of themselves with that little blue sign.
Klub ten nazywa się Dream Trips, a to są właśnie członkowie klubu, którzy udostępniają swoje zdjęcia z tym małym niebieskim znakiem.
What we do is create unique, couldn't-build-it-yourself holiday experiences of all sizes, ranging from private romantic getaways to total resort takeovers at ridiculous prices.
Tworzymy unikatowe, niemożliwe do stworzenia samemu pakiety wakacyjne. Od romantycznych weekendów we dwoje po grupowe wyjazdy, gdzie zajmujemy całe resorty za śmiesznie niskie ceny.
We work with the top resorts, cruise lines, theme parks, and hotels around the world, as well as outfitters, ticket vendors for sporting events, concerts, and more to create unrivaled holidays.
Współpracujemy z największymi resortami, parkami rozrywki, hotelami, jak również z ośrodkami sportowymi, organizatorami koncertów oraz wieloma innymi, aby tworzyć wakacje, których nie znajdziesz nigdzie indziej.
Understand, these aren't just discounted hotel rooms.
Zrozum, to nie są tylko tańsze hotele, to są wakacje marzeń.
These are dream trips.
Dream Trips to bardzo dokładnie zaplanowane wakacje, gdzie wszystko jest przygotowane z myślą o tobie.
Each dream trip is a carefully curated holiday where the planning is done for you and you are treated like a V I P. On many of our trips, we'll even pick you up from the airport and get you pre-checked into your room.
Na wielu wycieczkach odbierzemy Cię z lotniska oraz będziesz wcześniej zarejestrowany w hotelu. Przygotujemy dla Ciebie imprezy i zapewnimy obsługę, o której nawet nie śniłeś.
We throw parties for you, have daily perks thrown in, and provide a level of service you've never known.
A dream trip like this at such affordable prices.
Wow, this is really, really something else.
Perfect weather, perfect uh, place, uh, perfect people.
You know, other family play together, and our families get to be playing together.
Finally got a fish!
It's pretty, pretty awesome.
Never would have thought this all would have came from looking at something on my T V, on my couch.
Vacation! And my kid is having so much fun. He doesn't want to go home.
This building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists.
Wherever she go, I'm going.
And when I woke up this morning and I looked around at this beautiful resort, looked at the ocean, I realized something. My reality is actually better than my dream.
So when someone's experiencing more romance, having dinner by the light of the Eiffel Tower, or experiencing more adventure, parasailing over the Caribbean, or experiencing more fulfillment, building an orphanage in South America, they break out their blue You Should Be Here sign, snap a picture, and post it online.
Zatem jeśli ktoś przeżywa romantyczne chwile na kolacji przy światłach wieży Eiffla lub jeśli doświadcza przygody latając ze spadochronem na Karaibach, czy też realizuje się budując sierociniec w południowej Ameryce, wyciąga swój niebieski znak You should be here, robi zdjęcie i wrzuca na portale społecznościowe.
They're saying to their friends and loved ones, you should be here with me.
W ten sposób mówi do swoich najbliższych.
You should be experiencing this kind of moment.
Powinniście tu ze mną być, wy również powinniście doświadczać tego typu przeżyć.
What's awesome about the Dream Trip concept is that these one-of-a-kind experiences should be offered at a premium, but instead they're provided exclusively to our members at members-only prices.
Najciekawsze w klubie DreamTrips jest to, że tej klasy wrażenia powinny być dostarczane w cenach z wyższej półki, ale zamiast tego są oferowane naszym członkom w specjalnych, niższych cenach.
And our members have total confidence due to the club's Dream Price Promise, which simply says if you book a trip and then find that same trip for less within seven days, they'll give you a one hundred percent refund plus send you on that holiday free of charge.
Nasi członkowie mają pewność najlepszych cen dzięki gwarancji ceny Dream Price Promise, która oznacza, że jeśli zakupisz wakacje i znajdziesz identyczną, tańszą ofertę gdziekolwiek indziej w przeciągu siedmiu dni, to otrzymasz z powrotem sto procent pieniędzy oraz zostaniesz na nie wysłany za darmo.
So Dream Trips has done half the work to make sure everyone can experience more by making it absolutely affordable to check off your bucket list items.
Klub DreamTrips dokonał wszelkich starań, aby każdy mógł doświadczać więcej oraz aby spełnianie marzeń było możliwe dla absolutnie każdego.
But they didn't stop there. They also created a way to help fund those experiences and actually help you experience more now.
Założyciele klubu nie poprzestali jednak na tym. Stworzyli sposób, aby pomóc ci doświadczać więcej już teraz.
Here's how.
Oto jak. W dzisiejszych czasach większość ludzi korzysta z portali typu Expedia, Booking kropka com i tym podobne.
When we book travel today, most people use websites like Expedia, Travelocity, Last Minute dot com, et cetera. The booking engine our members use is called Rovia, and it's where you can book any flight, hotel, rental car, or cruise.
Wyszukiwarka, z której korzystają nasi członkowie, nazywa się Rovia i dzięki niej możesz zakupić każdy lot, hotel czy wynająć auto.
But as Dream Trips members, we have a huge advantage because of Rovia's exclusive Rate Shrinker technology, which works like this.
Jako członkowie klubu DreamTrips mamy ogromną przewagę dzięki unikatowej technologii Rate Shrinker. Kiedy zabukujesz swój lot lub hotel, a jego cena się zmieni, Rate Shrinker automatycznie przebukuje cię na niższą cenę, a różnicę zwróci na kartę, którą płaciłeś.
When you book an airline ticket or hotel, if the fare changes after you've booked it, Rate Shrinker automatically rebooks you at the lower rate and refunds you the difference. And in addition to that, a portion of virtually every travel booking is credited to your account to use towards your next Dream Trip.
Dodatkowo część pieniędzy z praktycznie każdej rezerwacji wraca na twoje konto, dzięki czemu możesz te środki przeznaczyć na zakup kolejnych wakacji.
For a Dream Trips Life membership, it's just fifty dollars a month with a one-time enrollment fee of two hundred dollars.
Miesięczny abonament za członkostwo to jedyne pięćdziesiąt dolarów oraz jednorazowa opłata aktywacyjna w wysokości dwieście dolarów.
And best of all, a number of points equal to every dollar you spend on your Dream Trips Life membership dues is awarded back to you as Dream Trips points.
A najlepsze jest to, że wszystkie wpłacone pieniądze przeliczane są na punkty Rewards w stosunku jeden do jeden. Po czym wracają do ciebie, abyś mógł zakupić swoje pierwsze wakacje Rewards Dream Trips.
Points that can be used towards one or more reward dream trips of your choice. And when you share your experience, you'll reap the rewards.
Kiedy dzielisz się swoimi doświadczeniami, zdobywasz kolejne punkty.
Every time that you refer a friend who joins, you'll earn fifty Dream Trips points to use right away.
Za każdym razem, gdy twój znajomy dołączy do klubu, otrzymasz pięćdziesiąt punktów do wykorzystania na wakacje od razu.
You can apply points to about ninety percent of our trips.
Punkty można wydać na ponad dziewięćdziesiąt procent wycieczek dostępnych w naszej ofercie.
We have hundreds of dream trips to choose from.
One aspect of our program that members are most proud of is our heart.
Członkowie naszego klubu są dumni z pomocy innym, co przejawia się we współpracy z Fundacją Worldventures.
We have a culture centered in contribution, and this is reflected in our partnership with the World Ventures Foundation.
Działając wspólnie z lokalnymi organizacjami charytatywnymi, nasza fundacja daje możliwość członkom klubu przeżywania niesamowitych doświadczeń podczas wyjazdów wolontaryjnych.
In collaboration with locally based nonprofit organizations, the foundation provides ways for DreamTrips members to enjoy unbelievable holiday experiences while supporting positive change for children and communities locally.
Lokalne organizacje rozumieją prawdziwe wyzwania, przed jakimi stoją dzieci i mieszkańcy oraz wiedzą, w jaki sposób Fundacja Worldventures wspólnie z członkami klubu DreamTrips mogą pozytywnie wpłynąć na ich otoczenie.
These local nonprofits understand the real challenges impacting children in their communities, and they know how World Ventures Foundation, along with DreamTrips members, can make the greatest difference. During two thousand fourteen alone, the foundation will donate more than three hundred thousand dollars to their local nonprofit partners across the globe and provide forty volunteers and fifty service excursions for Dream Trips members.
Tylko w roku dwa tysiące trzynastym Fundacja World Ventures wsparła lokalne organizacje non-profit na całym świecie kwotą ponad trzystu tysięcy dolarów. Zorganizowała ponad czterdzieści wycieczek wolontaryjnych oraz pięćdziesiąt akcji pomocowych, w których udział wzięli członkowie klubu DreamTrips.
That equates to ninety-five programs in nineteen countries and represents more than twenty-five thousand hours of volunteer service.
Wszystko to równa się dziewięćdziesięciu pięciu programom w dziewiętnastu krajach i można przeliczyć na dwadzieścia pięć tysięcy godzin działalności charytatywnej.
Through World Ventures Foundation, Dream Trips members will help build eco-schools and playgrounds in Central and South America, provide safe, clean drinking water to villages in Africa, protect and nurture children and young adults through safe and loving home environments, and educational and healthcare programs in Asia, Europe, and the United States.
Dzięki Fundacji World Ventures członkowie DreamTrips będą budować ekologiczne szkoły i boiska sportowe na terenach Środkowej i Południowej Ameryki, budować systemy oczyszczania wody w Afryce, chronić dzieci i ich najbliższych przed przemocą domową, prowadzić edukacyjne i prozdrowotne programy w Europie, Azji i Ameryce.
A portion of virtually every Dream Trips membership payment helps make these life-changing projects possible.
Część pieniędzy z każdej miesięcznej składki członkowskiej zasila konto fundacji i sprawia, że projekty, które zmieniają ludzkie życia, są realizowane.
And each time you work alongside the World Ventures Foundation, you can gain an enriching experience that can change your life.
Za każdym razem, kiedy wyjeżdżasz na wycieczkę wolontaryjną z World Ventures, zdobywasz doświadczenia, które na zawsze odmienią twoje życie.
So that's the Dream Trips Holiday Club. Amazing experiences offered exclusively to our members at members-only prices and a way to help fund those experiences.
Oto właśnie klub podróżnika DreamTrips. Niesamowite doświadczenia oferowane ekskluzywnie dla naszych członków, po cenach dostępnych tylko dla klubowiczów.
Hundreds of thousands of people around the world have already joined, and we want you with us.
Setki tysięcy osób z całego świata już do nas dołączyło i chcemy, abyś ty do nas dołączył.
You should be here.
Powinieneś tu z nami być.
Now I'm gonna take a minute more to talk about an opportunity to earn extra money, to pay for Dream Trips or just to pay off some bills.
Poświęcę teraz chwilę, aby opowiedzieć Ci o możliwości zarobienia ekstra pieniędzy, aby sfinansować Twoje wakacje marzeń, bądź też opłacić Twoje rachunki.
If this isn't for you, hey, no worries. Join the Travel Club, get your blue You Should Be Here sign, and start experiencing more.
Jeśli to nie dla Ciebie, nie ma problemu. Dołącz do naszego klubu, zgarnij swój niebieski znak i rozpocznij doświadczać więcej.
But for eleven dollars per month with a one-time fee of a hundred dollars, you can become a representative of World Ventures and have the exclusive rights to market this club as well.
Ale za jedenaście dolarów miesięcznie oraz z jednorazową opłatą aktywacyjną w wysokości stu dolarów możesz wykupić ekskluzywne prawa do promowania klubu World Ventures.
There are many benefits, but here are a few high points.
Jest wiele benefitów, ale oto kilka najważniejszych.
When you refer three customers in any four weeks, you'll earn a hundred dollars.
Jeśli zarekomendujesz trzech klientów w okresie czterech tygodni, otrzymasz sto dolarów w gotówce.
With just one more customer for a total of four active members over any period of time, your membership dues and your representative dues are waived as long as they remain active customers.
Zarekomenduj jeszcze jedną osobę, co w sumie da czterech aktywnych członków klubu, a wszystkie twoje miesięczne opłaty abonamentowe zostaną anulowane tak długo jak ta czwórka pozostanie aktywna.
When you refer two more customers for a total of six in your first four weeks, we pay you an additional three hundred fifty dollars in bonuses, making you profitable.
Kiedy zarekomendujesz jeszcze dwie osoby, co w sumie da sześciu klientów w okresie swoich pierwszych czterech tygodni, zapłacimy ci dodatkowo trzysta pięćdziesiąt dolarów w bonusach, co sprawi, że odzyskasz wpłacone pieniądze z nawiązką.
If twelve members join through your network in a calendar month, you qualify for our Wings and Wheels bonus, which pays three hundred dollars at Tier one.
dwunastu klientów przyłączających się do twojej grupy w przeciągu miesiąca kwalifikuje cię na bonus B M W, co oznacza trzysta dolarów miesięcznie na poziomie pierwszym.
Understand this isn't twelve you personally enroll. If you enroll six who also make one referral, that would be twelve, qualifying you for the bonus.
Jeśli zaprosisz do klubu sześciu, którzy zaproszą po jednej osobie, w sumie da to dwanaście osób, kwalifikując cię do bonusu.
With twenty or more, qualify for Tier two, earning a minimum of four hundred dollars and as much as nine hundred dollars each month to maintain the requirements.
Z dwudziestoma lub więcej osobami kwalifikujesz się na poziom drugi, gdzie jeśli spełniasz warunki promocji, otrzymujesz od czterystu do dziewięciuset dolarów każdego miesiąca.
No matter who you are, three to nine hundred dollars could mean more fun, freedom, and fulfillment. For example, after consistently qualifying, you may want to upgrade your wheels and join the Worldventures fleet of silver B M Ws.
Regularna kwalifikacja do bonusu może skusić cię na zmianę auta i dołączenie do floty srebrnych B M W World Ventures.
And last but not least, you can earn a percentage of the product dues paid by every customer who joins through your referral network.
Ostatni najważniejszy fakt. Możesz otrzymywać procent od składek członkowskich wszystkich klientów, którzy dołączą do twojej grupy.
And since this is a global concept, it has the potential to stretch around the world and create a substantial income.
Pamiętaj, jest to globalny program z potencjałem rozprzestrzenienia się na cały świat i wygenerowania pokaźnego dochodu.
This is a movement going all around the world, together united.
We're having fun, we love each other, we're growing, and we're changing life.
I was nineteen years old. I was a broke college student, and uh, I just I went to a training. I met some of these guys, and I saw their lifestyle, and I said, I don't care what I gotta do or how long it's gonna take, I'm gonna get that.
This is the platform that I identify that this is gonna change not just my life, but it's gonna change millions of lives.
Little did I know that a phone call and a sign, little blue sign, would lead me to a life like this.
I didn't know if it'd work, but I said I'm all in. You gotta do what others won't. And when you do what others won't, you can have what others can't.
I don't just want to take one vacation to Italy together. I want to take a, a lifetime of vacations with you together.
All right, are you tired of watching us on vacation? Look, there's room for more. Just do the thing and come with us.
Tak to właśnie działa.
So that's how it works. The world's coolest travel club and a way to earn extra income, help children, and experience more in life.
Najbardziej odlotowy klub podróżnika na świecie oraz sposób na zarabianie pieniędzy, pomoc dzieciom i wyciskanie więcej życia z życia.
Thanks for listening. I hope to see you in a You Should Be Here picture of your own soon.
Dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że zobaczę wkrótce Twoje zdjęcie z własnym znakiem You Should Be Here. Jeżeli jesteś gotowy, aby się do nas przyłączyć i rozpocząć nową przygodę życia, grupa U F C zaprasza do współpracy.